Witajcie na kanale Dobre Biuro. W tym filmie pokażę Ci, jak uniknąć problemów przy każdej kontroli drogowej przez policję w Niemczech. Policja musi przestrzegać takich samych zasad jak Ty, jako zwykły obywatel. Większość ludzi o tym nie wie, dlatego pozwalają policji na wszystko podczas kontroli. Potem myślą, że to było niesprawiedliwe i czują się zranieni przez policję lub automatycznie nie przyjmują, yy, przyjmują właśnie pozycję ofiary. Nie musi tak być. Warto znać swoje prawa. W tym filmie przedstawię kilka rzeczy i paragrafów, które pozwolą Ci skutecznie przejść każdą kontrolę policyjną, tak aby policja tylko sprawdziła Twój dowód rejestracyjny, prawo jazdy i pozwoliła Ci jechać dalej. Bez konieczności poddawania się testom moczu, bez zabierania Cię na posterunek i pobrania krwi. Krótko mówiąc, informacje, które tutaj przekażę, dotyczą tylko osób, które normalnie prowadzą samochód, nie osób, które prowadzą pod silnym wpływem alkoholu lub narkotyków. W takim przypadku te metody oczywiście nie zadziałają. Takie osoby będą miały poważne problemy, stracą prawo jazdy, czeka je rozprawa sądowa i tak dalej. Ale dla wszystkich, którzy na przykład wypalili jointa w weekend i prowadzą samochód w poniedziałek, będąc zupełnie trzeźwymi, bez żadnych objawów, ten film będzie bardzo wartościowy. Kluczową rzeczą tutaj jest, że podczas kontroli drogowej policja zawsze próbuje znaleźć coś, za co można cię ukarać. Nie robią tego, bo cię nie lubią, ale dlatego, że im więcej zgłoszeń złożą, tym lepsza jest ich kariera, szybciej awansują, dostają kolejny stopień, przechodzą od komisarza do nadkomisarza i z dwoma gwiazdkami, a potem do głównego komisarza z trzema gwiazdkami i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście im więcej zgłoszeń policyjnych, tym lepiej dla nich, dlatego starają się znaleźć coś na ciebie. Kiedy trafisz na kontrolę drogową, policjant zawsze najpierw poprosi cię o prawo jazdy. Dajesz mu prawo jazdy i dowód rejestracyjny. Możesz również opuścić okno, a on sprawdzi te dokumenty przez kilka minut. Zazwyczaj jeśli jest dwóch policjantów, jeden stoi po prawej stronie samochodu, a drugi za tobą. To standardowa procedura dla bezpieczeństwa. Następnie policjant wraca, oddaje ci dokumenty i wtedy może się zdarzyć coś, co jest niezgodne z prawem. Większość policjantów powie: proszę wysiąść, chcemy przeprowadzić kilka testów lub proszę wysiąść i pokazać apteczkę. Musisz wtedy wysiąść i pokazać im apteczkę. Możesz mieć apteczkę pod siedzeniem kierowcy, podobnie jak trójkąt ostrzegawczy i kamizelkę odblaskową. Ale jeśli po prostu wyjdziesz i pokażesz im te rzeczy w bagażniku, zasadniczo zakończą sprawdzanie twojej zdolności do prowadzenia pojazdu. Sprawdzą, czy masz prawo jazdy, czy pojazd jest bezpieczny, czy masz apteczkę. Normalnie powinni również sprawdzić stan opon i głębokość bieżnika. Potem powinni cię puścić, tak często się dzieje.
Ale zdarza się, że również tak, że policjanci pytają, czy w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin brał pan, pani narkotyki lub alkohol. Jeśli powiesz tak, automatycznie stajesz się podejrzany zgodnie z paragrafem osiemdziesiąt jeden a Kodeksu Postępowania Karnego w Niemczech. To oznacza, że policja może cię przeszukać, zabrać na posterunek oraz pobrać tam krew. Jeśli powiesz nie lub nie udzielisz odpowiedzi, pozostajesz osobą neutralną i ten paragraf nie ma zastosowania. Jeśli zapytają, czy kiedykolwiek coś brałeś, a ty powiesz, że tak, trzy lata temu, lub że robiłeś badania M P U z powodu narkotyków, znów stajesz się podejrzanym i mogą cię przeszukać. Zapamiętaj więc kluczową sprawę. Zawsze w takich wypadkach powinieneś mówić, że nie, nie brałem lub nie udzielam odpowiedzi. To sprawia, że jesteś osobą neutralną. Nawet jeśli sprawdza przez radio, że masz wcześniejsze zgłoszenia, to nie ma znaczenia, jeśli mówisz nie lub nie udzielam odpowiedzi, nadal jesteś osobą neutralną. Jeśli policjant każe ci chodzić po linii prostej, to badanie jest nielegalne, jeśli nie wyrazisz na to zgody. Powiedz, że nie zgadzasz się na to badanie, bo jeśli się zgodzisz, to tak jakbyś prawnie to zaakceptował. Policjanci często mówią, że mogą to zrobić, ponieważ dbają o bezpieczeństwo. Możesz wtedy powiedzieć, że badania fizjologiczne nie są częścią rutynowej kontroli drogowej zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp pięć Kodeksu Karnego w Niemczech. Policjanci, którzy to usłyszą, stropią się i często rezygnują z dalszych działań. Jeśli mają dowody, że nie jesteś w sprawie, y, w stanie prowadzić pojazdu, jak jazda wężykiem lub silny zapach alkoholu, to mogą cię oczywiście zatrzymać. W przeciwnym razie, podsumowując, już ten film musisz, y, znać swoje prawa i umieć je samemu egzekwować. A jeśli masz problem z M P U lub straciłeś prawo jazdy, mogę Ci pomóc odzyskać je bez długich okresów abstynencji. Skontaktuj się z nami, klikając link w opisie filmu. Przekieruję Cię to do kalendarza, gdzie możesz zapisać się na pierwszą rozmowę zapoznawczą w dogodnym dla Ciebie terminie. Wyjaśnię Ci wtedy ja lub mój pracownik, jak szybko i bezstresowo możesz odzyskać swoje prawo jazdy w Niemczech. Subskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z tematami prawnymi. Pozdrawiam Cię, Twój Michał Paluch z firmy doradczej DobreBiuro kropka de.
Bez przygotowania e, dobrego biura, no nie miałbym szans. Ja już to wiem, nawet za dziesiątym, za pięćdziesiątym razem i pieniądze by poszły w błoto.
Dobre biuro się przystosowuje do tego wypadku, co człowiek ma i, się, i tylko to ty, tym się zajmuje.
Opinie do dobrego biura są bardzo, bardzo adekwatne i praktycznie dziewięćdziesięcioprocentowe zdawalność. Tak się dowiedziałem od moich znajomych, którzy u was robili M P U. Dobre biuro, dlatego się nazywa dobre biuro. No.
Mega, mega ludzie, którzy niosą pomoc.
Jak nie korzystają z takiego biura jak ja, nie mają szans na przejście M P U, bo nie są świadomi tego, z czym się zmierzą. Ja, y, korzystając z dobrego biura, teraz wiem, z czym się mierzę. Dlatego polecałbym skorzystanie właśnie z dobrego biura.
To jest jedno z nielicznych biur, które przykłada e, bardzo wagę do tego, żeby uczestnik takiego przygotowania zdał to w stu procentach.